Znajdujemy się w miejscowości Góra. Jest to wieś w Polsce położona w województwie łódzkim, w powiecie sieradzkim, w gminie Warta. Po raz pierwszy wzmiankowana była w 1198 roku, kiedy to książę Mieszko nadaje ją benedyktom z kościelnej wsi pod Kaliszem. W 1331 roku została zniszczona przez Krzyżaków. Parafia istniała tutaj już w XIV wieku, a wieś szlachecka należała do Korabitów krowickich, lipickich, gruszczyńskich i poniatowskich herbu Szreniawa. Natomiast w XVIII i XIX wieku Stanisławskich i Jezierskich. Anastazy Jezierski, powstaniec, zginął pod Rudnikami 22 kwietnia 1863 roku. Ostatnimi właścicielami byli Wypychowscy.
Pierwszy kościół był tutaj już w XIV wieku. Współczesny kościół natomiast pochodzi z 1793 roku i jest pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Jest to kościół drewniany o konstrukcji zrębowej, oszalowany, jednonawowy. Wewnątrz belka tęczowa z krucyfiksem. Ołtarz główny barokowy z rzeźbami świętego Piotra i Pawła oraz Dominika. Obraz świętego Rocha znajduje się w lewym ołtarzu, natomiast w prawym ołtarzu znajduje się obraz świętego Józefa. Istnieją dowody na to, że na terenie obecnego kościoła znajdują się dotąd nieodkryte krypty. Na przykład 15 lipca 1741 roku zmarł urodzony Tomasz Milewski, lat około 50, opatrzony sakramentami, pochowany w kościele. 29 grudnia 1744 roku zmarł niespodziewaną śmiercią w wieku lat 53 urodzony Józef Kałowski, stolnik inowłocki, bez udzielenia sakramentów, pochowany w kościele górskim. 19 kwietnia 1746 roku zmarła urodzona Łucja z Piątkowskich Rzepecka, pochowana w kościele w Dużym Górze.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nazywam się ksiądz Jan Dominowski. Przyszedłem do parafii w Górze w 2007 roku. Kościół wymaga ciągle jeszcze dużo wysiłku, żeby go zachować, odnowić. Udało się do tej pory od 2010 roku zrobić remont od fundamentu po dach. Zostały wymienione wszystkie podłogi, został odrestaurowany ołtarz główny. W zamierzeniach jest renowacja ołtarzy bocznych i ambony.
Parafia, pierwsza wzmianka o parafii jest z 1381 roku. Kościół ten, w którym się znajdujemy, został oddany do użytku w 1793. Parafia ma dość długą swoją historię, jak i sama miejscowość Góra. Jako że w świetle wykopalisk, które tutaj były dokonane, już w II wieku istniała tu osada. Według legendy na naszym cmentarzu pod obeliskiem pochowana jest tak zwana Krysta, o której wspomina Ignacy Kraszewski w swojej książce. Zachęcam do sięgnięcia do źródeł historycznych, bo to są miejsca tutaj tej ziemi sieradzkiej dość bogate w swojej historii. Zapraszam również do kościoła w Górze, bo po mojej prawej stronie, jak tu teraz stoję, a po lewej jak się wchodzi, jest ołtarz Świętego Rocha, obraz słynący łaskami, cudami, do którego zdążali z okolicznych miejscowości ludzie, którzy szukali ratunku w czasie epidemii, wypraszając łaskę życia i zdrowia dla siebie i bliskich. A więc jest to na czasie patron naszych dni. Żyjemy przecież w czasie pandemii, gdzie wydawało się, że jesteśmy tak bardzo bezpieczni, a przychodzi tymczasem znowu nam przeżywać czas zarazy. A więc zapraszam do Świętego Rocha, do tego patrona od epidemii, by tutaj szukać Bożego wsparcia.
Niezwykle ciekawym historycznie obiektem okazał się kościelny żyrandol. Na naszych ujęciach widać dokładnie dwa odwrócone od siebie głowami orły. Znak to bez wątpienia herb Imperium Rosyjskiego, herb Rosji w okresie cesarstwa, wprowadzony przez Piotra Wielkiego w 1721 roku. Z różnymi zmianami obowiązywał aż do obalenia Romanowów w 1917 roku. Nie wiadomo też, kiedy żyrandol trafił do górskiego kościoła. Jednak możemy się pokusić na jego datowanie. Możemy przypuszczać z dużą dozą prawdopodobieństwa, że mógł powstać w latach 1798-1852. Kolejną ciekawostką w dekoracji żyrandola są ludzkie twarze i smok, czy też wąż morski pożerający własne ciało.
Na ścianach kościoła można odnaleźć malowidła przedstawiające różne dziwne znaki, ludzkie postacie i zwierzęta. Półkolisty sufit nad ołtarzem głównym przedstawia gwiazdy połączone liniami. Bez wątpienia przedstawiono tam jakąś gwiezdną konstelację. Ksiądz proboszcz uświadomił nas, że te dziwne malowidła na ścianie przedstawiają 12 znaków zodiaku. Byliśmy zdziwieni, czy znaki astrologiczne umieszczone w tej świątyni nie kłócą się z naukami Kościoła katolickiego. Z pomocą wyjaśnienia tej tajemnicy znowu pośpieszył nam ksiądz Grzegorz Kaczorkiewicz. Znaki zodiaku weszły bardzo dawno do dziedzictwa symbolicznego Kościoła. Oprócz tego, że łączą się z postaciami 12 apostołów, ich obecność ma przypominać o czasie, w którym spełnia się liturgia ziemska. Przez nią lud Boży zmierza do liturgii eschatologicznej, czyli tej w niebie, w której będzie uczestniczył przez całą wieczność w miejscu szczęścia niebieskiego Jeruzalem. Trzeba pamiętać, że w każdej mszy świętej bierze udział Kościół nie tylko ziemski, ale też niebiański. Dlatego konstelacja gwiazd ma do tego nawiązywać i przypominać, że po śmierci będziemy uczestniczyć w uczcie w niebie. Po dawnym dworze szlacheckim i folwarku do dziś nie zachował się nawet ślad. Jednak pan Zbigniew Ciszewicz znalazł opis, jak wyglądały zabudowania dworskie oraz spis inwentaryzacyjny, w którym możemy wyczytać. Naprzód w górze dwór pod guntami o 4 izbach i pobok komory 3. W sieni kuchnia ze wszystkim porządkiem zawarta. Przed sienią altana, gorzalnia, w której garniec gorzałczany dobry. Mielcuch pod guntami z kotłem i ze wszystkimi statkami porządny, ozdobnia osobna porządna. Mlecznik pod guntami, przy nim stajenki dwie dla koni, przy których komora od gęsi i drobiazgów innych. To wszystko pod guntami. Stajnia wielka dla stadnych koni pod poszyciem. Sołek alias komora niedaleko stajni osobna. Ogród włoski, który nieboszczyk z kosztem założył, okrom tego sad przy dworze wielki ogrodzony. Stodoły dwie, jedna o jednym bojewisku, druga o dwóch bojewiskach wielka. Klacz stadnych 4, podjezdków młodych 2, źrebiąt roczniąt 3.
Owiec w owczarni 470, obora przy owczarni kolista, w niej bydła rogatego, krów 20 pożytkowych, jałowic 5, bydła młodocianego z cielętami sztuk 12, stadnik 1, wołów, które od chłopów spustoszałych wzięto, było 4, świń różnych pół kopy, drobiazgów inszych po trosze, które się tu nie spisują. Na murach dzwonnicy kościoła można zobaczyć dziwne wgłębienia. Podobne można podziwiać także w pobliskim kościele w Kalinowej. Czemu służyły? Legenda mówi, jakoby otwory są wynikiem żłobienia palcem lub monetą przez grzeszników w celu zadośćuczynienia za popełnione czyny. Najprawdopodobniej jednak powstały w inny sposób. Są to tak zwane świdry ogniowe. Czym one są? Świdry ogniowe, inaczej dołki pokutne, to okrągłe znaki w kształcie dołków na cegłach gotyckich świątyń powstałe pomiędzy XIII a XV wiekiem. Istnieje kilka hipotez tłumaczących znaczenie i sposób wykonywania tych znaków. Wykruszonej ze ściany kościoła i startej na proch cegle przypisywano lecznicze właściwości i używana była przez znachorów. Dołki powstały w wyniku rozpalania w tradycyjny sposób przy użyciu tzw. świdrów ogniowych świętego ognia w Wielką Sobotę. Hipotezę, że ślady na cegłach powstawały w wyniku rozpalania ognia, uznaje się za najbardziej prawdopodobną. Zwyczaj rytualnego krzesania ognia występował wśród wielu kultur, również wśród Słowian. Pierwotnym sposobem było rozniecenie ognia za pomocą świdra opartego o ścianę chaty. Wierzono, że taki ogień jest święty. Po wprowadzeniu chrześcijaństwa zwyczaj ten przeniósł się na rozpalanie świdrem ognia wielkanocnego. W 1977 roku pracownicy Muzeum Okręgowego w Sieradzu odkryli tu, w ścianie żwirowni, grób popielnicowy, zawierający popielnicę, fragmenty naczyń, szpilę i grzebień kościany, szklany wisior w oprawie brązowej, 4 zapinki, 6 paciorków szklanych, fragmenty 4 wisiorków kapsułkowych z brązu, klucz, okucie zamka, krzesiwo, igłę oraz fragmenty okuć żelaznych. W 1979 roku badania na cmentarzysku podjęli pracownicy Muzeum Archeologicznego i Etnograficznego z Łodzi. Przebadano obszar o powierzchni 400 m2, odkrywając 15 grobów ciałopalnych, z tego 3 to były groby popielnicowe, a 12 to groby jamowe.
Kolejne badania odbyły się w 1982 roku, odkrywając 5 pochówków kultury przeworskiej. Kultura przeworska to kultura archeologiczna epoki żelaza, rozwijająca się między III wiekiem przed naszą erą a V wiekiem naszej ery na terenach obecnej Polski oraz Galicji i Zakarpacia. W czasie tych prac odkryto ceramikę w postaci czarek ostro profilowanych i półokolistych. Odnaleziono także fibule, to znaczy zapinki z brązu i żelaza. Z uzbrojenia odkryto groty strzał, ostrogi, fragmenty noży, żelazne igły i grzebienie. Wyłączną formą grzebania zmarłych w górze było ciałopalenie. Większość grobów to pochówki jamowe. W datach absolutnych chronologia cmentarzyska wygląda następująco. Początek użytkowania przypadałby na około 120 rok naszej ery, koniec natomiast na około 230 rok naszej ery. Jak więc widzimy, cmentarzysko funkcjonowało jedynie około 110 lat. Pierwotny cmentarz w Górze z XI wieku odnaleziony został w trakcie badań archeologicznych przez pracowników Muzeum Archeologicznego w Poznaniu w 1954 roku. Już Jan Długosz wspomina legendę o Kryście. Jan Długosz pisał: Krystyna była żoną Mścisława z Burzenina, rycerza z ziemi sieradzkiej, słynącą z piękności i niewieściego powabu, a także ujmującej wymowy, którymi siliła wielu mężczyzn. Wieść o jej przymiotach dotarła także do uszu króla Bolesława, wzbudzając jego ciekawość, ponieważ z natury łasy bywał na niewieście wdzięki. Nie mogąc oprzeć się pokusie, udał się z wizytą do siedziby Mścisława, wpadając na widok Krystyny w zachwyt i postanawiając ją zdobyć dla siebie. Ponieważ jednak nie udało mu się jej przekonać za pomocą darów, obietnic czy gróźb, postanowił dokonać tego siłą. Jego żołnierze i słudzy, pomimo lamentów Mścisława i jego dzieci, porwali Krystynę, dostarczając ją na dwór królewski. Bolesław, odsuwając na bok prawą małżonkę, uczynił Krystynę swoją nałożnicą, a nawet miał z nią potomstwo. Było one jednak naznaczone skazą cudzołożnego związku, cierpiąc w młodym i starszym wieku na różne przypadłości, jak drżenie kończyn, ułomności widoczne na twarzach, wreszcie obłęd. Choroby te miały wyrokiem boskim przechodzić dziedzicznie na ich następne pokolenia, aż do czasów współczesnych kronikarzowi.
Nikt nie zdobywał się na śmiałość, aby zganić królewski występek. Ani możni, ani arcybiskup, ani większość biskupów. Wszyscy oglądali się na biskupa krakowskiego Stanisława, który podjął się wreszcie napomnieć Bolesława, wzywając go do opamiętania. Po uprzednich modłach udał się do królewskiej komnaty, by w długiej mowie ukazać władcy bezmiar jego występku, wyzywając go do poprawy, pokuty i zadośćuczynienia, a grożąc monarsze w razie zatwardziałości w grzechu karami bożymi. Bolesław wpadł w szał, a obrzuciwszy biskupa obelgami i wyzwiskami, zagroził mu swym gniewem, na które to słowa Stanisław jednak nie zważał, odważnie jeszcze raz wezwawszy go do opamiętania, odprawienia nałożnicy i powrotu do żony. Bolesław uznał to jednak za zniewagę, skarżąc się głośno na bezczelność biskupa i nie tylko nie posłuchał jego napomnień, lecz odtąd usilnie począł działać w kierunku jego zguby i nastawać na jego życie. W czasie wymiany podłogi w kościele koniecznym było wyniesienie na zewnątrz stołu eucharystycznego. Kiedy zdjęto z niego obrus, okazało się, że pod nim odnaleziono zrobioną z białego marmuru płytę o kształcie kwadratu, o boku około 30 cm. W centralnym punkcie płyty umieszczono marmurową zatyczkę. Po delikatnym jej usunięciu okazało się, że schowano tam metalowe pudełeczko o boku 5 cm. W nim odnaleziono niewielką pergaminową kopertę. Na rewersie koperta została zapieczętowana czerwonym lakiem z pieczęcią. Na awersie doskonale zachowane i widoczne napisy po łacinie Fortunati et Justinea. Dzięki pomocy księdza Grzegorza Kaczorkiewicza udało nam się zidentyfikować te napisy. Zapieczętowana koperta zawiera relikwie dwóch świętych: świętej Justyny z Padwy i świętego Fortunata. Justyna z Padwy zmarła 7 października 304 roku. Dziewica, męczennica chrześcijańska i święta Kościoła katolickiego, patronka Padwy. Należała do najznakomitszych dziewic z Padwy, gdyż pochodziła z bardzo zamożnej rodziny. Jednak nie uchroniło jej to przed prześladowaniami, które wybuchły za czasów cesarza Dioklecjana. Została wtedy uwięziona, a następnie skazana na śmierć przez ścięcie mieczem. A stało się to 7 października 304 roku.
Wenancjusz Fortunat, właściwie Venantius Honorius Clementianus Fortunatus, urodzony około 530 roku w północnych Włoszech. Zmarł około roku 600 w Poitiers. Poeta łaciński piszący hymny pasyjne na cześć Świętego Krzyża, które do dziś śpiewa się w liturgii katolickiej. Biskup Poitiers i święty chrześcijański. Jako autor poezji kościelnej był zdecydowanym kontynuatorem form klasycznej liryki rzymskiej, której wzorem były dla niego teksty liturgii ambrozjańskiej.